Ten, który w tym sezonie nie ma sobie równych. Za moment zobaczymy Petera Prevca. dwudziestotrzyletni skoczek już jest na belce startowej, dwunasta platforma. No i popatrzmy, e, trzy zwycięstwa. Poza tą wpadką, czyli jedenastym miejscem w Lillehammer, nie schodzi z podium w tym sezonie zawodów Pucharu Świata. Peter Prevc, ponad sto trzydziestosześciometrowa odległość, by walczyć z Severinem Freundem. Czy da radę, czy utrzyma? Chyba nie utrzymał, chyba nie dał rady Severin Peter Prevc pokonać Severina Freunda. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Myślę, że bliżej teraz niż podczas pierwszej serii. Noty także wysokie, po dziewiętnaście, osiemnaście i pół punktu, sto trzydzieści metrów. To odległość, jaką uzyskał reprezentant Słowenii, siedem i siedem dziesiątych punktu za wiatr, ale mimo stu trzydziestu metrów to zbyt krótko, by pokonać Severina Freunda. A więc wszystko wskazuje na to, poczekajmy jeszcze na oficjalne wyniki, że Severin Freund wygrywa pierwszy konkurs sześćdziesiątego czwartego turnieju czterech skoczni. On jeszcze czeka z tą wielką radością. Także patrzy Peter Prevc na świetną tablicę, a tam raz jeszcze jego skok w zwolnionym tempie. To, co Państwo w tym momencie oglądają i wszyscy czekają na to, jaka cyferka wyświetli się przy miejscu Petera Prevca. Cisza, cisza, cisza teraz na Allgäu Arenie. Złapali się za głowę fani Petera Prevca. E, Werner Schuster od Christiana Winklera przyjmuje gratulacje. No i które miejsce? Czy Peter Prevc? No wiadomo, to zbyt krótko, sto trzydzieści metrów, by pokonać Severina Freunda. Severin Freund wygrywa pierwszy konkurs. Michael Hayböck na miejscu drugim, Peter Prevc na miejscu trzecim i Peter Prevc po tym pierwszym konkursie traci do Severina Freunda siedem i trzy dziesiąte punktu. Wielkie brawa i gratulacje dla Severina Freunda za zwycięstwo w dzisiejszym konkursie. To dwudzieste pierwsze zwycięstwo w karierze niemieckiego skoczka. Łącznie czterdzieste czwarte podium w karierze Severina Freunda. Przyjmuje gratulacje od swoich kolegów. Wygrał Severin Freund, cieszą się Niemcy. W wymarzony sposób rozpoczyna się dla nich sześćdziesiąty czwarty turniej czterech skoczni. Michael Hayböck na miejscu drugim także skakał dobrze. On tylko trzy punkty za Severinem Freundem. Teraz świętujący swój triumf reprezentant Niemiec Peter Prevc także na podium, ale strata siedem i trzy dziesiątych punktów w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Oczywiście liderem pozostaje Peter Prevc, sześćset dwadzieścia cztery punkty, Severin Freund czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Na miejscu trzecim w klasyfikacji generalnej pozostaje Kenneth Gangnes, który dzisiaj zakończył rywalizację na szóstym miejscu. No a Kamil Stoch, nasz jedyny reprezentant w serii finałowej, na miejscu dwudziestym trzecim.